Sława Jezusu Chrystu! Czy dziś, w dobie tak bardzo rozwiniętej medycyny, ludzie ufają Jezusowi, że jest prawdziwym lekarzem? Współcześni nam, kiedy doświadczają choroby, najpierw udają się do lekarzy, dalej do zielarzy i terapeutów. Gdy i to nie pomaga, proszą o pomoc znachorów, energoterapeutów czy innych uzdrowicieli paramedycznych. Najczęściej Boga o lekarstwo proszą dopiero kiedy jest już za późno. Zwykle oskarżają go wtedy o niepowodzenie. Znamy maksymę świętego Augustyna. Gdzie Bóg jest na pierwszym miejscu, tam wszystko jest na swoim miejscu. Bierzmy przykład z Jaira. On nie pozostaje w domu opłakiwać chorobę córki wraz z innymi, tylko wychodzi na spotkanie Chrystusa. Szuka i znajduje prawdziwego lekarza, któremu ufa nawet wtedy, gdy inni wyśmiewają tę głęboką wiarę Ojca. Postęp nauki daje nam niebezpieczne odczucie, że dzisiejszy człowiek ma taką wiedzę i umiejętności, by samemu naprawiać świat. Popadamy w ryzyko pychy, że Bóg nam takim wszechwykształconym, wszechzdolnym i wszechwiedzącym nie jest potrzebny. Dopiero wtedy, gdy się potkniemy i potłuczemy, rozumiemy, jakimi jesteśmy maluczkimi. Nauka czasem boli, ale to tylko wtedy, gdy uczeń ignoruje rady nauczyciela. Przyszły wakacje, odpoczywajmy od szkoły, nie od Chrystusa nauczyciela. Najpierw idźmy do kościoła, potem do szpitala.